Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
Dzisiaj ponownie czeka mnie współpraca z Milusią Klaudusią, żeby przejść obby i ogólnie musimy zadecydować, która z nas będzie mini-Majkiem, a która koszykarką. Ile, Klaudia, masz wzrostu?
Ze metr sześćdziesiąt myślę?
Metr sześćdziesiąt, no to ja mam metr sześćdziesiąt trzy.
Tak.
Dajcie widzowie w komentarzu znać, ile wy macie wzrostu, więc ja jestem wyższa, więc wybieram, że będę no koszykarką, a ty będziesz mini-Majkiem.
Dobrze. Będę malusia Klaudusia.
Ale mnie wydłużyło, jakie nóżki mam długie, a ty taka malutka, ojejka, jejka.
Ale ja jestem taka słodziutka, zobacz. Tiup, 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 tiup.
No jesteś ta, taka ojejku, jejku, taka milusia, malusia, Klaudusia.
Milusia, malusia, Boże, jakie to jest urocze.
No, urocze, dobra, wskakuj na te swoje malutkie platformy i proszę odblokuj mi tutaj o dla mnie dużą platformę. Teraz co, ja muszę ci chyba ten przycisk nacisnąć, żebyś tu przeszła. <laughs> Jakie ja mam wydłużone ciało.
Ip, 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 no.
Daj, podsadzę cię może, co? Wejdź mi na barana. Dobra, pomogę ci. Idź. Czy ja mogę przejść?
Mam za krótkie stópki.
Mogę przejść. Ej, ja trochę wyglądam jak Slenderman. <laughs> Co jest?
O Jezu, nie, no teraz ja to widzę, nie? Wcześniej tego nie widziałam. Jak już zobaczysz, nie odzobaczysz.
Nie odzobaczysz, tak jest. Tutaj widzę na górze, że mamy trzy procent postępu, więc to będzie chyba dosyć długie obby. A, to ty musisz stanąć na tym kwadracie, bo ty masz żółty obrys, ja mam różowy.
Tak.
I teraz ja mogę ci odblokować tutaj twoją malutką platformę.
Dobra. Stópki, malutkie stópki mam.
O nie, i co ja teraz mam zrobić? Ja tu nie przejdę teraz.
Ja ci przytrzymam. O!
A, bo tutaj klocki się dla mnie specjalne odblokowały. Jej, jej. Dobra, można już...
<laughs> Ale byś była zła, jakbym puściła, co? <laughs>
Ej, patrz, one się właśnie nie zresetowały. No bo tu miałaś napisane coś.
No.
Co tu jest napisane? Oj, prawie spadłam. Ten przycisk pozostaje wciśnięty, czyli jak już go wciśniesz swoimi małymi stópkami, to już pozostaje do końca gry wciśnięty.
A. Małe stópki, urocze stópki.
Dobra, wskakuj tam.
Biegnę, biegnę, biegnę i proszę, dla ciebie przyjście.
O, dziękuję, dziękuję. A jaki ty masz ten rozmiar stopy?
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem. Ej, to ja mam większy. <laughs> To wszystko się zgadza.
No to słuchaj, no czekaj. Y...
Eee, nie bądź samolubem.
A, dobra.
Halo.
Myślałam, że coś z tyłu mam ci kliknąć. Dobra, okej. A teraz ty musisz.
I teraz ja muszę ci kliknąć, tak.
Wielgachne twoje stopisko. Dum, dum, dum. <laughs> Ja mam dzisiaj głupawkę w ogóle. <laughs>
Ja też, ale to po twojej tej grze. A, i teraz ty mi musisz. A nie, ja mogę sobie tak przeskoczyć, no tak.
A, cheaterka.
Bo ja jestem duża, więc mogę... Zobacz, jaka wielka jestem, aż mogę skakać po takich wysokich płotach.
Wielka aferka, wielka aferka i Milusia Malusia.
Wielka aferka. Milusia, Malusia, Klaudusia, o. Dobra, big werka aferka, du, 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 du.
Jezu, jakie to jest słodkie. Bum, z buta wjeżdżam. Du, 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 du.
Tu możesz przejść już, wiesz? Już stoję.
Hello. Jestem malutka jak myszka.
Hmm. Ej, co to za dziwoląg tam jest? Gonimy jakiegoś dziwoląga, chodź.
Jaki dziwoląg?
Szybko naciśnij mi, ja już szukam.
Dobra, masz.
Tu jakiś dziwoląg był. Halo. O, jest! Jakiś kurczak wielkanocny, ty patrz!
Ty, bez kitu.
Kurczak wielkanocny znalazłam. I co dostanę na Wielkanoc?
A to nie jest jakaś postać po prostu tak przebrana? Tak!
Aha. Jak? Co? Ty to widziałaś?
Ty, y...
Jak ona tak przeszła? Czy tam on przyszedł? Co jest?
A stań na to fioletowe.
A, bo ja ci odbloku... Nie, masz z boku, ale on przez ścianę przetegował się.
Nie. No? Tu, chodź teraz. Dobra, teraz to ma sens.
A, czyli ktoś mu trzymał po prostu, dobra.
Ale też laga mózgu zaliczyłam.
Co teraz? A, ja muszę tutaj wskoczyć i na górze... O, przycisk ci włączę. I on już pozostaje wciśnięty.
Dobra. Pięknie.
Więc mogę z tobą tutaj tuptać.
Zobacz, ona też jest za króliczka przebrana tu.
Idź do swojej mysiej dziury tutaj.
Tup, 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 tup. Też lubię serek. O Jezu!
A, nie, zgniecie mnie! Zmiotło mnie niestety. Klocek mnie zmiótł.
I co, od początku? Nie.
Nie, tam gdzie checkpoint miałam. Już biegnę dalej.
To dobrze. Ładnie, równiutko za sobą poszłyśmy.
Hello!
Ty z tymi wielkimi girami powinna się szybciej.
No nie no, współpraca. Y, widzisz to? Tu jest napisane, żeby nie wchodzić.
Nie wchodź.
A ja tam wejdę. <laughs> I co tu mamy?
Dobra.
Y, co? Nie mów nikomu o tej ofercie. Aha, to jest już naciągactwo, zobacz, żeby wydać robuxy. O nie, nie. To nie na nas takie zagrywki tutaj.
A.
Dobra, idziemy do góry. To do góry, do góry.
Tup, tup, tup. Jak tam twoje giry? Nie bolą cię od chodzenia?
Trochę bolą stawy, no bolą, bolą.
Taka wielka.
E, jak ja, co ja mam tu zrobić?
O.
A, bo ja muszę przeskoczyć. A, prawie się spaliłam. Dobra, jestem, jestem.
A widzisz? Ja się wszędzie zmieszczę. Haha.
No w sumie tak, ale jakbyś potrzebowała coś nacisnąć czy zdjąć. A, czemu to się tak obniżyło? Co jest?
Nie wiem. E, dobra, idę, idę, idę.
Wskakuj.
Lag mózgu. Dobra, teraz chyba tu muszę ci przytrzymać, a ty...
Chyba tak. A jak zejdziesz, to chyba spadnę, nie?
No a jak ja wrócę?
O, oj!
Czekaj, a, aha! I ty jesteś ciężka i...
A, i teraz tutaj.
O, cześć.
Sugerujesz mi, że ja swoim ciężarem tutaj, yy, co? Że one się zapadają?
E, nie, nic, to, to na pewno jest przypadek. Nie, no skąd taki <laughs> pomysł? No zobacz, znowu. <laughs> A czekaj, a ja zaskoczę. Widzisz?
Ej, zacięło się coś.
<laughs>
I co ja mam teraz zrobić?
E, czekaj, cofnę się do ciebie.
<laughs> Zepsułyśmy już. Dobra, spadnijmy do wody, bo chyba mamy i tak, i tak na górze checkpointa. No.
Tak, dobra.
<laughs> Nieważne. Już byśmy popsuły tutaj, nie?
O, gdzieś musisz mi nacisnąć, no.
Dobra, coś naciskam. A, okej, dobra, bo ja ci ściany uruchamiam.
Dobra.
Mhm.
Teraz kolejny. Ty, ja byłabym dla ciebie taką idealną przyjaciółką, co by ci robiła paznokcie u stópek.
I pyk.
Miałabym blisko. <laughs>
Ale co jakbym nie umyła stópek?
No to bym szybko robiła te paznokcie. <laughs>
<laughs> Dobra, wskakuję. Chyba teraz na zmianę musimy sobie naciskać, wiesz?
Tak. Też mi się tak wydaje, no.
Tylko proszę, nie zeskakuj, nie zeskakuj.
Pięknie.
O, o.
Okej. A wiesz, że chciałam ci na ostatnim zrobić to samo? <laughs>
<laughs> Czyli widzisz, wielkie umysły myślą podobnie. Dobra, wskakuj, już nie będę.
O, autentycznie chciałam na samym końcu tak i taka cisza i... <laughs>
Coś mówiłaś o ciszy?
I najlepsze, że ty też musisz spaść, nie?
No tak.
<laughs>
Łezka mi się w oku kręci. To nie było specjalnie.
O! Widziałam, widziałam. <laughs> Po prostu masz za dużą girę i nie mogłaś trafić. <laughs> Dobra, już teraz autentycznie przechodzimy normalnie. Jestem Malusia Klaudusia. Miło mi cię poznać.
Milusia wredniusia <laughs> chyba.
<laughs> Milusia, Malusia, Słodziusia. Wypraszam sobie.
Wredniusia.
<laughs>
Nie no dobra, ja byłam wredna, sorry.
To ty jesteś Werka, Aferka, wielka gira.
Proszę, przytrzymaj.
<laughs> Nie wiem jak to.
Giwerka!
Giwerka. Czy my mamy na skos skakać?
A, po swoich. Tak, chyba po swoich musimy, no.
Chyba tak. Dobra. I pytanie, czy teraz jak wyjdziesz, znowu się zapadnie? Czekaj, ja jak wchodzę, się nie zapadnie.
No! <laughs> Big Werka, Aferka, tyry, ty, ty, ty. I co teraz w sumie?
Ty, ty stój, ja muszę zginąć.
Aha, bo mi musisz uruchomić coś tutaj pewnie.
A nie, ty też musisz zginąć.
No nie, nie chcę ginąć. I co teraz?
Tak, i teraz patrz. Z racji tego, że ja jestem chudziutka, malutka, to ja sobie przejdę tak o, a pod tobą się zarwie.
A, czyli ja jednak tutaj wszystko psuję. Dobra, już zrozumiałam.
No. Nie zrobiłaś formy na lato, widzisz?
No niestety.
Chociaż jeszcze nie ma lata, dopiero pierwszy dzień wiosny.
A! Spadłam gdzieś.
O!
E, czekaj, tutaj.
Okej, tu jest ukryty level. Jeśli lubisz trollować swojego przyjaciela takiego jak ja, po...
Aha. Co...
powinniście niewidzialność?
Ej, czekaj, tam coś jest. Moment, patrz.
No, bo my chyba tędy mamy przyjść teraz.
A nie tam? Rzeczywiście?
Chyba zaraz kichnę.
Ole!
Prawie mi twarz urwało. A, teraz ty mi tak trzymasz, okej.
Ja, ja muszę, tak, ja muszę stać, no. Ej, tu coraz trudniej się robi, nie?
A teraz ja tobie trzymam. Wiesz, ja jak malutka, to nie mam problemu z trafieniem w takie coś, gorzej z tobą.
I co teraz? I co mamy...
Odznaka. Wygrana nagroda użytkownika.
Yy, ale co teraz? Mamy się może cofnąć tam, co? Ej, czekaj, ja idę się tutaj utopić.
Ty, to może był faktycznie ślepy zaułek. Tak, bo ja tutaj mam dziurkę myszą.
A nie miałaś jej wcześniej?
A nie wiem, nie zwróciłam uwagi chyba, wiesz?
Ja też, dobra. Na bombę! Wii!
Ui.
I nogi połamane.
Dobra. <laughs> Twoje nie, moje to... Zobacz, jak mnie wcięło. Zmiażdżyło mnie aż.
<laughs> Eee!
Kompresyjne złamanie.
Musisz trzymać!
A, zapomniałam, to nie było specjalnie. <laughs>
Wiem, zamyśliłaś się. Już, naciskam ci. Wskakuj.
Tak. Myślałam o złamaniu kręgosłupa kompresyjnym, że właśnie się tak wgniotłam w siebie sama, wiesz?
<laughs> Tam jest jakiś przycisk dla mnie, czy nie?
<laughs>
Nie, okej.
Nie.
To skaczę. Tutaj znowu strzałki. Nie, tam naciągactwo jest. Nie wchodzimy tam. Tam tylko chcą sprzedawać nam rzecz.
Czekaj, ja mogę, bo to jest żółte, to ja mogę przyjść i ci przytrzymać.
Oj! A, czyli nie musimy tym razem po głowie sobie skakać.
Dobra.
Ja dalej muszę iść?
A teraz...
Muszę dalej. Tak. Teraz ty?
O, okej. To teraz ja.
Współpraca popłaca.
Dobrze.
Okej. Ile mamy?
Pięknie.
trzydzieści osiem procent.
Dobrze.
Ojejku, ale to jest naprawdę rozbudowane obby.
Wspaniale.
Naprawdę.
Wow. No, myślałam, że będzie o wiele krótsze.
O.
Już dużo przechodzimy.
Oj. Tu już łatwiej na razie jest.
O.
My nie musimy nic sobie naciskać.
No.
Znowu drabina Adriana.
Są takie, wiesz co, są takie dziwne poziomy.
No.
Raz jest taki strasznie trudny, a drugi jest w ogóle, że nie wiem.
Mm, czekaj, ja muszę chyba ci naciskać znowu tutaj, tak.
Ty musisz mi trzymać, no.
Mhm. Czekaj, żebym w szczelinę nie wpadła, tylko moje nogi, jak one wyglądają, co jest? Tak mi się rozjechały śmiesznie. A, biegnę, biegnę.
No bo masz za duże, wiesz? To dlatego.
Wiem, wiem.
Jaki masz rozmiar buta w tej grze?
W tej grze? Właśnie mały jakieś.
To ile?
Tutaj, nie wiem, z trzydzieści może? Motylki, a nie, to kwiatki. <laughs>
<laughs>
Czekaj, ja nie mogę dotknąć chyba żółtego. O.
Tak.
Wspaniały widok. Dobra, chodź wejdziemy tutaj na drabinę, bo tutaj jest napisane, że jest wspaniały widok i chcę to sprawdzić, czy rzeczywiście.
Ej, długo ta gra. Zobacz, ile tam to jeszcze leci. Na moje małe stópki.
Widzę, widzę.
Biedne małe stópki. Geronimo.
Ui.
Ty! Ale ja tutaj wyglądam, jakbym butów nie miała przez chwilę.
Tak?
Tak się światło śmiesznie załamuje.
Ej, to się zapala, to się zapala, Klaudia!
<gasps> Szybko, szybko!
A!
O nie!
A!
Ja ci ukradłam!
Nie! Nie!
Dałaś radę?
Najgorzej! No trudno, ale to wiesz, to chyba ja przeskoczyłam. Ja się za wysoko przebiłam i niestety. O.
Dobrze, dobrze, chodź. Uff! Mamy pięćdziesiąty poziom.
No dobra, kochani, to w tym miejscu kończymy. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tego obby, to zostawcie tutaj... Ile, Klaudia?
Mm, dziesięć tysięcy łapek?
No to niech będzie dziesięć tysięcy łapeczek w górę. My wam życzymy udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Pa!